Witajcie, moi drodzy. Dziś w serii Leczymy się sami <laughs> chciałam przekazać Wam sposób relaksacji i nauczenia nas myślenia pozytywnie. Przemawiamy do komórek, przemawiamy do nas samych. Kochamy się. Usiądź wygodnie lub połóż się. Weź głęboki wdech przez nos, powolny. I na powolnym wydechu powtarzaj: ja jestem zdrowa. Moje komórki są zdrowe. Ja jestem światłem. Ja jestem miłością. Moje komórki są zdrowe. Ja jestem zdrowiem. Ja tryskam zdrowiem. Moje komórki błyszczą zdrowiem. W moich komórkach jest dużo światła. Moje komórki są pełne mocy zdrowotnej. Moje komórki wiedzą, że są zdrowe. Moje komórki są pełne miłości. Kocham moje ciało. Kocham moje komórki.
Kocham życie. Jestem szczęśliwa. Śmieję się zawsze, kiedy tylko mogę. Czuję miłość dookoła mnie. Wysyłam miłość dookoła mnie. Pozostań tak chwilę z uśmiechem na twarzy. Oddychaj wolno. Dziękuję Wam, kochani.